Jeszcze tak przed startem tego filmu chciałbym pozdrowić moich wszystkich wspierających z września, a są nimi Grazyna Moskal, Jakub S, 01 Fifi 10, Niko Zalia, Przemysław Traczyk, Teus, Speedy, Michał Sobolewski, Aviation with Chocolate, Dawku, Parrot Gaming, Samotna w sieci 84, Kacper 224, JMTZ 297, Velto, Agentix, Mr. Glitch i Bog Kuba. Dziękuję i pozdrawiam. Siema, ja jestem Trzeci, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Stars na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku kupię kilka ofert w sklepie pod Tłustym Krabem właśnie w Brawl Stars. Ale oczywiście zanim to na samym starcie zostawcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę pod tym filmem oraz napiszcie w komentarzu skin, a ja przypnę wam serduszko. Ale zanim kupię sobie właśnie jakieś oferty ze sklepu pod Tłustym Krabem, to chcę wam pokazać właśnie, jaką ofertę miała właśnie w sklepie pod Tłustym Krabem ostatnio moja siostra, także życzę wam miłego oglądania. A więc jak widzicie, ja jestem na koncie mojej siostry w Brawl Stars, także przechodzę sobie do sklepu pod Tłustym Krabem, przejeżdżam w prawo i jak widzicie, właśnie na koncie mojej siostry jest tutaj taka oto darmowa oferta, w której mamy ikonę gracza, 3 stardropy oraz posiłek mocy. Więc myślę, że nie ma co przedłużać, klikam i zobaczmy oczywiście, co tutaj trafi się z tego oto posiłku mocy. Jak widzicie, mamy tutaj klasyczny klarnet na poziomie drugim, także oczywiście klikam sobie, słuchajcie, dalej. No i pora na stardropy, także pierwszy stardrop tutaj i słuchajcie, mamy już od razu epickiego stardropa, także uwaga, zobaczmy, co w nim będzie. Mamy w nim spray do Gina, więc lecimy sobie, słuchajcie, dalej, zobaczmy, jaki to będzie teraz stardrop, bardzo rzadki, także okej, mamy teraz 100 monet, lecimy sobie oczywiście dalej, bo tutaj mamy kolejnego stardropa, jest to rzadki stardrop i mamy w nim 50 monet. A więc jak widzieliście, tak właśnie wyglądała ta oferta na koncie mojej siostry w sklepie pod Tłustym Krabem, a więc teraz oczywiście przechodzę sobie na moim koncie do sklepu pod Tłustym Krabem. No jak widzicie, mamy tutaj oczywiście taką oto ofertę aktualnie na skina Pysia Jessie. Mamy tutaj również, jak widzicie, ikonę gracza, 3000 błyskotek, hiperdoładowanie oraz 10 losowych stardropów. Także myślę, że nie ma co przedłużać. Oczywiście wydaję 11 615 krabowej forsy. Potwierdzam zakup. Jak widzicie, w tym momencie właśnie mam nowego skina na moim koncie, jest to Pysia Jessie, także bardzo fajnie, klikam sobie oczywiście dalej, teraz mamy 3000 błyskotek, dalej oczywiście mamy również stardropy, także uwaga, mamy tutaj pierwszego stardropa, bardzo rzadkiego i mamy w nim tutaj punkt mocy dla dowolnego zadymiarza 50, dalej mamy tutaj kolejnego stardropa, rzadki i uwaga, mamy w nim 50 monet, dalej mamy oczywiście bardzo rzadkiego stardropa i w środku mamy tutaj punkt mocy dla dowolnego zadymiarza 50. Ja oczywiście klikam dalej, mamy tutaj kolejnego stardropa właśnie rzadkiego. W nim mamy tutaj 25 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Dalej zobaczmy, co będzie w kolejnym stardropie. Jest to rzadki stardrop niestety i mamy w nim 50 monet. Dalej mamy, słuchajcie, w końcu jakiegoś dużo lepszego stardropa. Jest to epicki stardrop i uwaga, zobaczmy, co w nim będzie.
Mamy w nim tutaj spray do Lili. Oczywiście jeszcze to nie koniec, lecimy sobie dalej, bardzo rzadki Star Drop i mamy tutaj punkt mocy dla dowolnego zadymiarza 50. Oczywiście klikam sobie dalej, kolejny Star Drop, epicki, ok, epicki zostaje i mamy w nim emotkę do Mandy. Oczywiście lecimy sobie, słuchajcie, dalej, kolejny Star Drop, bardzo rzadki i mamy tutaj teraz 50 punktów mocy dla dowolnego zadymiarza. Dalej mamy kolejnego Star Dropa, uwaga, rzadki Star Drop to jest i mamy w nim po raz kolejny punkt mocy dla dowolnego zadymiarza 25 i mamy teraz, słuchajcie, również Star Dropa z hiperdoładowaniem. Także myślę, że nie ma co przedłużać, klikam i uwaga, zobaczmy, jakie to będzie hiperdoładowanie i mamy tutaj hiperdoładowanie do El Primo. Także okej, klikam sobie, słuchajcie, dalej. No i widzicie, ta oferta została właśnie przeze mnie zakupiona. Oczywiście w dzisiejszym odcinku kupię sobie jeszcze kilka innych ofert, ale myślę, że skoro właśnie mam tego skina do Jessie, no to pora oczywiście tego skina wybrać oraz go przetestować. A więc jak widzicie, ja już właśnie tego skina wybrałem, także widzimy się po prostu w grze. A więc jak widzicie, moja pierwsza gra tym oto skinem już wystartowała, no i ogólnie chcę wam powiedzieć, że tak naprawdę ja tego skina no nie chciałem za bardzo kupować. Oczywiście ten skin mi się podoba, ale jest to skin, który będzie kosztował w przyszłości 79 gemów. Oczywiście w sklepie pod Tłustym Krabem pojawiają się różne oferty na lepsze skiny, to znaczy droższe skiny, takie, które będą kosztowały w przyszłości 149 gemów. I ogólnie chciałem kupić sobie skina właśnie albo do Tika, albo do Baza, ale niestety teraz zginąłem. No i oczywiście wystartowała kolejna gierka, ale tutaj no za bardzo się skupiam na gierce, ponieważ chcę wam właśnie opowiedzieć tą historię. No i ogólnie no problem jest taki, że słuchajcie, jak mogliście w sumie zauważyć wcześniej, tak naprawdę cały ten event SpongeBobowy, całe to wydarzenie SpongeBobowe niestety no już niedługo dobiega końca i niestety już żadnej innej oferty nie będę miał w sklepie. Niestety no nie dałem rady kupić właśnie albo skina do Tika, albo skina do Baza, więc po prostu musiałem kupić tego skina, ponieważ już więcej ten sklep pod Tłustym Krabem mi się nie odświeży, więc no już nie będę miał możliwości kupienia właśnie innego skina, także szkoda, że akurat no musiałem kupić tego skina, który będzie tak naprawdę najtańszym skinem. Poza tym ja do Jessie mam naprawdę sporo skinów, no ale słuchajcie, mówi się trudno. Oczywiście wracam sobie z powrotem do sklepu pod Tłustym Krabem i oczywiście pora zakupić kolejną ofertę. I myślę, słuchajcie, że spośród tych ofert kupię sobie, no może tą ofertę. Myślę, że ta oferta będzie jak najbardziej ok. Muszę tutaj oczywiście doładować również gemy, także wydaję krabową forsę, wydaję również dwa gemy. No i słuchajcie, tak jest, na pewno potwierdzam zakup i w tym momencie mamy tutaj, jak widzicie, gąsienicową bańkę na poziomie drugim, więc ok. Klikam sobie oczywiście, słuchajcie, dalej, bo mamy tutaj właśnie kolejnego Stardropa z hiperdoładowaniem, także wcześniej mieliśmy hiperdoładowanie do El Primo, zobaczmy, jakie będzie tutaj tym razem, więc uwaga, zobaczmy i mamy tym razem hiperdoładowanie do Emz, także ja, słuchajcie, klikam oczywiście dalej, no i myślę, że tutaj mogę sobie również odebrać posiłek mocy za darmo, bo mam tutaj właśnie to do odebrania i mamy tutaj kraboburgera na poziomie pierwszym, także okej, klikam sobie oczywiście, słuchajcie, dalej, no i tak naprawdę, jak widzicie, na moim koncie kupiłem już dwie oferty, jedną odebrałem też za darmo, No i teraz oczywiście pora na kupienie kolejnych ofert, ale to już przejdźmy na konto mojej siostry. A więc jak widzicie, ja jestem właśnie na koncie mojej siostry w Brawl Stars, w takim razie przechodzę sobie oczywiście również tutaj do sklepu pod tłustym krabem. No jak widzicie, tutaj mamy do kupienia dużo lepszego skina, mamy tutaj dużo lepszą ofertę niż na moim koncie. Właśnie chciałem też mieć tego skina na moim koncie, ale niestety no właśnie opowiedziałem wam historię, jak to wyglądało. Także oczywiście kupię tego skina na koncie mojej siostry, oczywiście potwierdzam zakup. Wydaję 6950 krabowej forsy na oczywiście skina, kredyty, legendarnego Stardropa oraz błyskotki. Także uwaga, oczywiście potwierdzam zakup, jak widzicie, mamy tutaj właśnie takiego oto skina Pan Krabtik już kupionego na koncie mojej siostry. Klikam oczywiście dalej, mamy tutaj 2000 błyskotek, mamy również tutaj taką oto emotkę. Dalej oczywiście mamy, słuchajcie, kolejną emotkę, która wygląda w taki oto sposób, więc ok, klikam sobie oczywiście jeszcze dalej i mamy tutaj 500 kredytów do Charlie. No i mamy również legendarnego Stardropa, także nie przedłużam, klikam i uwaga, zobaczmy, co tutaj będzie i mamy tutaj Star Power do Maisie o nazwie Wstrząsy. No i mamy też tutaj opis tego Star Powera. Wrogowie trafieni falą uderzeniową są również spowalniani na 2 sekundy. Także oczywiście klikam sobie, słuchajcie, dalej. No i skoro oczywiście kupiłem tego skina, no to również pora go wybrać oraz go przetestować. A więc ja już wybrałem tego skina, więc tak jak przed chwilą powiedziałem, pora go przetestować, także widzimy się właśnie w pierwszej gierce tym skinem. A więc jak widzicie, moja pierwsza gra tym oto skinem już wystartowała, no i słuchajcie, oczywiście tutaj wcześniej jak grałem Jessie się za bardzo nie skupiałem, w sumie no prawie w ogóle, bo chciałem się tutaj jakby skupić tak naprawdę na opowiedzeniu wam historii, którą właśnie opowiedziałem wcześniej, więc tak to wyglądało. Ogólnie no szkoda, że na moim koncie właśnie nie udało mi się kupić tego to skina, bo chciałbym go oczywiście mieć na pewno bardziej niż tego skina do Jessie, ponieważ no tak jak mówiłem wcześniej, mam po pierwsze dużo skinów do Jessie, a po drugie ten skin do Jessie no w przyszłości będzie najtańszym skinem z tych wszystkich, a tak naprawdę no jak widzieliście, mimo że tamten skin jest tańszy, to tak naprawdę kupiłem go za droższą cenę, mimo że on będzie oczywiście w przyszłości tańszy, właśnie, więc no szkoda, że akurat tak to się złożyło. No ale mówi się trudno, no już tak naprawdę ten event właśnie się kończy, więc no po prostu nie miałbym możliwości kupienia innego skina. Ogólnie tutaj dzisiaj też nie idziemy jakoś za dobrze, bo no za bardzo znowu się w sumie nie skupiłem, ale słuchajcie, no tutaj też w sumie żadnego Power Cubesa nie mam, ale no nie idzie jakoś najgorzej. Mamy tutaj, jak widzicie, 6 pozostałych zadymiarzy, w tym oczywiście jestem ja. No i tam mamy Barleya, mamy tam również Larry'ego i Lauriego, mamy tutaj również Shelly. Ogólnie jeszcze nie użyłem w ogóle ulta tym skinem. W sumie w ogóle w dzisiejszym odcinku nie użyłem jeszcze żadnego ulta. Mamy tam gdzieś Barleya, który ma 7 Power Cubesów, więc naprawdę bardzo dużo jest tutaj również Stu, którego no prawie mi się udało pokonać, dobił go Barley, ale no niestety ja przegrałem. A więc jak widzicie, ja już jestem w kolejnej gierce, no i nie wiem dlaczego, ale przed chwilą wyrzuciło mnie z Brawl Stars, więc tak jakby zaczynam grać w trakcie trwania tej gry, nie tak od początku. Ogólnie zacina mi po prostu troszeczkę, ale no Trudno, oczywiście no gramy tak jak jest i w sumie tutaj nie idzie jakoś najgorzej, bo mam już na pewno piąte miejsce minimum, mam też 4 Power Cubesy, więc jak na to, że tutaj zacząłem grać tak naprawdę w trakcie trwania tej gry, no to naprawdę idzie dobrze, ale teraz trzeba uważać na tego El Primo właśnie, który tutaj został. Ja słuchajcie, użyję gadżetu, ale no raczej niewiele mi to tutaj da. No zobaczmy, ten El Primo tutaj nadal jest, używam również ulta i słuchajcie, no udało mi się zadać mu obrażenia, ale czy udało mi się go pokonać? Zobaczmy, udało się, słuchajcie, co jest grane, udało mi się go pokonać i mamy tutaj drugie miejsce, mamy wielkie starcie, więc naprawdę bardzo dobra gierka. No, tego bym się tutaj nie spodziewał, tym bardziej, że właśnie zacząłem tą gierkę w trakcie i tutaj oczywiście jest również szansa na zajęcie pierwszego miejsca. Byłoby to oczywiście, no, jeszcze lepsze i no zobaczymy, bo oczywiście jak widzicie tam całkiem sporo obrażeń zadałem Dynamike'owi, ale no czy uda mi się go pokonać? No słuchajcie, ja użyję może, słuchajcie, ulta. No i zobaczymy, co tutaj się stanie dalej. Uwaga, pokonałem Dynamike'a i wygrałem. A więc bardzo fajnie, że udało się właśnie wygrać. No więc ja teraz myślę, że nie ma co przedłużać i przechodzę sobie z powrotem do sklepu pod tłustym krabem na koncie mojej siostry. No i pora kupić jakąś kolejną ofertę, więc myślę, że teraz kolejną ofertą, którą kupię, będzie to ta oto oferta z legendarnym stardropem oraz posiłkiem mocy. Także oczywiście wydaję 3900 krabowej forsy, potwierdzam zakup, jak widzicie, zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy tutaj pomyjowe klopsiki na poziomie pierwszym. No i oczywiście klikam sobie, słuchajcie, dalej, bo mamy tutaj legendarnego Stardropa kolejnego. Także zobaczmy właśnie, co w tym legendarnym Stardropie będzie. Mam nadzieję, że to będzie coś fajnego, więc uwaga, klikam i mamy tutaj 500 kredytów do Charlie. Także mamy tutaj takie oto trafienie, klikam oczywiście dalej, no i odbiorę sobie tutaj kolejną darmową ofertę. Mamy tutaj 500 podwaczy PD, także kolejna oferta, tym razem właśnie darmowa, odebrana. Tutaj Charlie no nie udało się odblokować, ale no udało się do niej zdobyć naprawdę sporo kredytów. No i słuchajcie, myślę, że w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz suba z dzwonkiem na moim kanale. No a w tym filmie to już by było właśnie na tyle, także trzymajcie się, no i cześć.